Wielkiego, papieża Polaka, którego mamy w sercach.
Brońcie krzyża od Bałtyku do Tatr. To są słowa, proszę Państwa, Jana Pawła II wypowiadane w Zakopanem. Jedne z tych słów, z tych wypowiedzi, o których musimy pamiętać, tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie są zakusy na to, by walczyć, by zwalczać Kościół i katolików, by opiłowywać katolików, jak to określają przedstawiciele tego antykościelnego nurtu z ich przywilejów.
Wręcz sytuacja katolików jest w tej chwili w Polsce bardzo trudna. Inne grupy mają swoje przywileje, swój swobodny sposób wypowiadania się, prezentowania swoich racji. A to, co się działo ostatnio, przecież mamy też przecież ileś śmierci księży, ataki na księży. Bardzo to przeżywaliśmy i jako katolicy, więc tym bardziej echem odbijają się te słowa, o których przed chwilą Michał powiedział. Ale ja myślę, że Polska będzie bronić krzyża i nawet w takich sytuacjach zresztą daliśmy mocny odpór, kiedy telewizja TVN24, pamiętasz, Michale, próbowała tę pamięć szargać świętego Jana Pawła II, to Polacy powiedzieli nie, nie ma na to zgody. Przypominamy Państwu, że w tej chwili widzimy plac Świętego Piotra w mroku, podświetloną kolumnadę Berniniego, te dwa okna, w które zawsze Polacy patrzyli, a tych wycieczek polskich właśnie tam przed Spiżową Bramę było każdego dnia bardzo wiele. Widzimy też Wadowice, plac Piłsudskiego w Warszawie i wspominamy te słowa, wspominamy tamten dzień, no i mamy swoje refleksje.
2 kwietnia 2005 roku ta data wpisała się w historię Kościoła, wpisała się w historię Polski. My pamiętamy, pamiętaliśmy, pamiętamy i będziemy pamiętać. To jest część naszej tożsamości, część naszej historii, część naszej kultury, część naszej wiary, niezwykle ważny moment. Spodziewaliśmy się wtedy, większość z nas zapewne tego, że papież Jan Paweł II odejdzie. To nie było takie niespodziewane, zaskakujące odejście. Dojrzewaliśmy do tego momentu, ale ten moment odejścia był rzeczywiście tragiczny, bo odchodził ktoś wielki. Mieliśmy wtedy świadomość, że takiej osoby z takim wpływem na nasze postrzeganie świata, takiego mentora, przewodnika duchowego, być może przez całe lata, długie lata w Polsce nie będzie.
I domknął się pewien rozdział w historii Kościoła. Później mieliśmy pontyfikat Benedykta XVI i bardzo taka sytuacja zaskakująca dla wiernych z całego świata, no ale takie były koleje tego pontyfikatu. Była ten słynny moment abdykacji. Nie, mamy teraz jezuitę, papieża Franciszka, no i ten Kościół katolicki szargany różnymi wiatrami, różnymi niepokojami, bo sytuacja na całym świecie jest niespokojna. Mamy poczucie, że znowu musimy sobie wykuwać trochę nasze prawo do wiary, bo jeżeli w przestrzeń publiczną Płyną słowa, że może by zdjąć krzyże z miejsc, w których zawsze one wisiały i były mile widziane, wręcz była taka potrzeba, ponieważ Polacy mają szczególny sentyment do roli Kościoła katolickiego, a wynika to z naszej historii, to jest wpisane w nasze polskie DNA, bo to dzięki Kościołowi i jego włączaniu się w walkę w takich bardzo trudnych dla Polski momentach, Polacy na ten Kościół katolicki, na jego rolę i przywództwo patrzą w sposób inny, w sposób zupełnie szczególny, bo on dodawał otuchy, kiedy 123 lata czekaliśmy, by odzyskać swoją wolność, to Kościół później dodawał otuchy podczas II wojny światowej i potem, gdy spotkał nas kolejny totalitaryzm.
Oddajemy hołd Janowi Pawłowi II, świętemu Janowi Pawłowi II i być może część z nas, czy z Państwa zastanawia się, jakie dzisiaj byłoby przesłanie. Zapewne usłyszelibyśmy z ust Jana Pawła II słowa pocieszenia, słowa otuchy, zapewne nadzieja w nasze serca by została wlana. Tak i zawsze był Jan Paweł II, takiego go będziemy pamiętać. Sięgajmy do jego homilii.
I jakże brzmią w naszych uszach te słowa brońcie krzyża. Bardzo pięknie dziękujemy jeszcze raz naszym widzom, że byli w tym szczególnym momencie z nami. To był magazyn Polska Wybiera.
Do zobaczenia.
Osoby prowadzące siedzący tryb życia, takie jak seniorzy, pracownicy biurowi, kierowcy, często siedzą przez wiele godzin bez ruchu lub ćwiczeń. Może to powodować uczucie sztywności i dyskomfortu w nogach i stopach, wpływając na Twoją mobilność. Michael Ho oferuje unikalne rozwiązanie, które przekształca siedzenie w zdrowsze, bardziej aktywne doświadczenie. Pamiętaj, ruch jest jak balsam. Ruch to samo dobro. Teraz możesz zacząć się ruszać dzięki Motion Sizer, przełomowemu urządzeniu, które pozwala na pasywne ćwiczenia, aby odświeżyć zmęczone mięśnie nóg, rozluźnić i zrelaksować sztywne stawy oraz wspierać samopoczucie.
If you sit more than 2-3 hours a day, what happens to your fluid dynamics in your leg?
Jeśli siedzisz więcej niż 2-3 godziny dziennie, co się dzieje z dynamiką w nogach?
Well, everything's going to be stagnant.
Cóż, wszystko zastyga, stoi w miejscu.
Everything just sit there and not moving.
Chcesz aktywności w nogach, aby utrzymać ruch.
You want activity in your leg just to keep moving.
I to właśnie Motion Sizer robi dla ciebie.
And this is doing it for you. Now, when we engage a muscle like that, it basically like take the muscle and shaking them up and loosen up.
Kiedy angażujemy mięśnie podczas chodzenia czy innego ruchu, one pracują, co jest fantastyczne.
It's fantastic for refreshing the muscle.
Odświeża je. Motion Sizer pomaga ci poruszać twoimi mięśniami.
And it supports circulation while you sit.
Będziesz uwielbiać używanie Motion Sizer, ponieważ jest to maszyna dla pasywnych ćwiczeń ruchowych.
You're going to love using this because this is a passive motion exercise machine.
To oznacza, że ty nie musisz niczego ruszać.
That means you don't have to move anything. The machine will move you.
Maszyna rusza tobą. Jest łagodna dla twoich stawów, nie obciąża twoich mięśni, a najlepsze jest to, że następnego dnia nie będziesz obolały.
It's easy on your joint, easy on your muscle, and the best thing is, the next day, you're not going to be sore.
Po prostu poczujesz się dobrze.
You're just going to feel good.
Well, when I first heard about this motion sizer, I had my doubts, but I thought, I'll try it.
Kiedy pierwszy raz usłyszałam o tym Motion Sizer, miałam wątpliwości, ale pomyślałam, spróbuję, spróbuję wszystkiego.
I'll try anything. I put my feet on it and I sat and I felt the vibrations just go through my legs.
Położyłam na nim stopy, usiadłam i poczułam wibracje przechodzące przez moje nogi i to było niesamowite uczucie.
And it was an incredible feeling.
Czułam się świetnie.
It felt so good.
Motion Sizer zmienił jakość mojego życia.
Motion Sizer has changed my quality of
Kolejną funkcją, którą pokochasz, jest ciepło. To ciepło ogrzeje spód twoich stóp. Spójrz, cały spód twoich stóp jest ciepły, a palce są naprawdę rozgrzane. Będziesz mieć szczęśliwe stopy.
Tak.
Twoje stopy będą miały ciepło i wygodnie.
O mój Boże, to jest niesamowite i naprawdę czuję, jak moje stopy się rozluźniają. Ruch i ciepło dla Twoich nóg i stóp.
Zadzwoń lub odwiedź naszą stronę internetową www.mango.pl i zamów Motion Sizer za jedyne 1299 zł i 99 groszy. Otrzymasz Motion Sizer z 10 poziomami intensywności i regulowanymi ustawieniami ciepła, aby dostosować każdą sesję do własnych preferencji i potrzeb. Dodatkowo otrzymasz także bezprzewodowy pilot, aby łatwo zmieniać ustawienia podczas sesji. Wyobraź sobie, jak dobrze się poczujesz, gdy zastosujesz ćwiczenia pasywne, kojący masaż wibracyjny i kojące ciepło. Wszystko podczas siedzenia. Pamiętaj, że masz aż 30 dni na zwrot towaru, a Motion Sizer dostarczymy do Twoich drzwi z darmową dostawą.
Zadzwoń na bezpłatną infolinię 800 700 023 lub wejdź na www.mango.pl.
Na antenę telewizji w Polsce 24 wróciły emocje, które doskonale Państwo znają. W programie Teoria Spiskowa zadajemy te najważniejsze pytania, te najbardziej emocjonalne, te o stan polskiej demokracji i polskiej rzeczywistości. Tutaj każde pytanie jest dozwolone. Teoria Spiskowa, poniedziałek, 20:20. Magdalena Ogórek, do zobaczenia.
13 tysięcy sekund potrzebuje dobry biegacz, by ukończyć maraton. 13 tysięcy kilometrów rocznie przejechanych na rowerze to jest wynik. 13 tysięcy kroków to ambitny cel na każdy dzień. A 13 tysięcy miligramów kolagenu w formie płynnej zmieściliśmy w jednym wygodnym szocie, by wspierać Twoje stawy. Stosuj suplement diety Collaflex Plus 13 tysięcy z najwyższym stężeniem kolagenu w jednym szocie. Wspieraj stawy i ciesz się ruchem. Kolana, kolagen, Collaflex Plus 13 tysięcy.
Polski złoty, własna waluta to stabilna gospodarka. Wolność, jaką daje gotówka, byś płacił tak, jak chcesz. Rosnące rezerwy złota dla bezpieczeństwa naszych dzieci. O to wszystko dba Niezależny Bank Centralny. Dzięki gwarantowanej w Konstytucji niezależności Narodowy Bank Polski kierowany przez profesora Adama Glapińskiego każdego dnia prowadzi odpowiedzialną politykę pieniężną i wzmacnia Twoje bezpieczeństwo finansowe. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Problemy zdrowotne, finansowe, obawy o przyszłość. Nerwowe sytuacje spotykają nas każdego dnia, a potem gonitwa myśli nie pozwala zasnąć. Szukasz sposobu na dobry sen? Sięgnij po Destresan w nowej formie żelków w granatowym opakowaniu.
Zawarta w nich melatonina ułatwia zasypianie. Melisa wspiera spokój, a chmiel umożliwia spokojny i dobry sen. Teraz Destresan Noc z melatoniną w nowym, większym opakowaniu 60 żelek. Suplement diety Destresan Noc z melatoniną w formie żelków. Twoja definicja dobrego snu.
Nie bój się, że nie staniesz na wysokości zadania, tylko weź Maxon Forte, sprawdzony lek na erekcję. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed Expert.
U nas jesień jest zawsze złota i pogodna. Nasze dzieci pytają, czy mamy na to złoty środek. Oczywiście, to bardzo proste. Wystarczy zadbać o odporność, zdrowe i silne mięśnie, a także mocne kości. A ten złoty środek to złote kapsułki Devitum Forte K2. Devitum Forte K2 to sprawdzony suplement diety, który dzięki dużej dawce witaminy D i K skutecznie wspomaga naszą odporność, dba o sprawne mięśnie i mocne kości. Devitum Forte K2. Nasz złoty środek na pogodną jesień.
W teorii fajnie jest dostawać prezenty na urodziny, a w praktyce jeszcze lepiej je sobie wybierać. Z okazji naszych urodzin całe swoje większe zakupy rozłożysz nawet na 20 rat RRSO 0%. Castorama. Razem najlepiej.
Codziennie zmagałam się z uporczywymi bólami brzucha. Nękały mnie wzdęcia i nagłe biegunki. Myślałam, że skoro tyle osób cierpi tak jak ja, to niełatwo będzie znaleźć skuteczne rozwiązanie. Całe szczęście znalezienie pomocy poszło jak po maśle. Ibesterap Maślan to preparat, którego wysoka dawka maślanu sodu odżywia i regeneruje jelita, wspomagając ich pracę. A dzięki mikrokapsułkom działa aż do 8 godzin, przynosząc ulgę na długi czas. Ibesterap Maślan od Oleofarm. Praca jelit idzie jak po maśle.
Ból nóg, pajączki, obrzęki, żylaki. Niezależnie od stopnia zaawansowania. Na problemy z krążeniem żylnym nóg weź Diosminex Max. Jeden lek na wszystkie objawy, który wzmacnia naczynia krwionośne i przynosi ulgę w każdym stopniu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diosminex Max. Nie daj się zatrzymać.
W moim życiu wybieram naturalność i jakość. Gdy chcę uzupełnić poziom witaminy D, aby zadbać o odporność, stosuję suplement diety Devitum Forte przez cały rok. Devitum Forte to naturalna witamina D rozpuszczona w najwyższej jakości oleju lnianym, przez co dobrze się przyswaja. Devitum Forte produkowane jest przez polską firmę Oleofarm w certyfikowanych warunkach i pod ścisłą kontrolą na każdym etapie produkcji. Devitum Forte to naturalność i jakość. Wybierz Devitum Forte od Oleofarm.
Zgaga i pieczenie nie dają Ci spokoju? Weź Manti Extra. Manti Extra to innowacyjne połączenie antacydów i famotydyny o dwutorowym działaniu, które natychmiast łagodzi kwaśność w przełyku i hamuje produkcję kwasu aż do 12 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Manti Extra. Teraz nowe, większe opakowanie. Aż 24 tabletki.
Podróż po krainie przyjemności i natury Zaczyna się od puszystego serka Almette. Polskie mleko, 100% naturalnych składników. Pyszne. Almette. Przyjemność z natury.
Jak naturalnie wzmocnić odporność? Kompleksowo. Weź suplement diety czarnuszkę CCD. 3 w 1. Olej z czarnuszki, czosnek i witaminę D aż 2000 jednostek. Super, to się opłaca. Czarnuszka CCD. Na odporność.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja chciałem prosić o zwołanie Konwentu Seniorów, a to w tym celu, by zwołać nadzwyczajne posiedzenie Sejmu, które przedyskutowałoby problem, jak sądzę, istotny, mianowicie co oznacza humanitaryzm w demokracji walczącej. Jaki jest stosunek tego humanitaryzmu do sadyzmu? Bo mamy z jednej strony humanitarną decyzję o zwolnieniu mordercy Cyby, który jednego człowieka zabił, a drugiego usiłował zabić i bardzo niewiele brakowało, żeby to uczynił. A z drugiej strony mamy znęcanie się nad kobietami, dwoma paniami z Ministerstwa Sprawiedliwości w sposób wyjątkowo wręcz ohydny, taki można powiedzieć urbanowski.
Nie wiem, czy Państwo do końca zdają sobie sprawę, ale kampania prezydencka weszła właśnie w nową fazę, bowiem nie ma przypadku, że pan Cyba wychodzi na wolność właśnie w takim, a nie innym momencie, tylko i wyłącznie.